Taki doktor Jekyll, mister Hyde, bo ty tak w różne strony, taki jesteś... Eee, właśnie, nie jesteś taki jednoznaczny w tym, co robisz. Eee, bo tak, czy nikt ci nie, nie wiem, słuchając twojej niewidzialności, czy opowieści frontowych, czy nie miałeś sytuacji takich, że ktoś cię zaczepiał, na przykład prowokował, albo ty, pankowiec, czy co ty za pankowiec, jak ty takie smęty tu wyśpiewujesz jakieś, jak, jak to, bo to, bo to wiesz, jak to jest, różnie, prawda?
To znowu trafiłeś.
Dla niektórych to zdrada może być wręcz.
Tak, znowu trafiłeś.
Mhm. Trafiłem.
Rzeczywiście miałem, miałem takie przygody. Jedną nawet bardzo taką, że wprost na ulicy, w Myśliborzu zresztą, na, gdzie wspominałem o festiwalu Smak.
Tak.
Właśnie ktoś mnie zaczepił, no wiesz, wtedy jeszcze miałem irokeza na głowie.
No, to już w ogóle.
Jeszcze było z czego.
Haha.
No to, to takie dokładnie pytanie zostało do mnie skierowane. Ty, kim ty tutaj ten, jesteś właściwie?
Taki, aha.
Bardem czy pankiem?
Mhm.
A ja powiedziałem, że bardopankiem.
O, a i to mi się też spodobało. Bardo pa- Remigiusz Szuman, Bardo Punk. Bardzo ładnie, bo to, i to cały czas y, nie przeszkadza ci u, łączenie, jakby zupełnie inne światy, prawda? Y, a jednak coś można jakoś.
Ja nie, nie czuję tych granic tak, tak ostro, wiesz? Nie, nie czuję. Czuję je bardziej gdzie indziej niż akurat w tym przypadku.
Mhm. A powiedz mi teraz tak, bo cały czas ta twoja działalność, czy, czy akustyczna, czy poetycka, czy, czy mocna, punkowa, to, to, to są te koncerty na rzecz Domu Muzyki, to festiwale Wolni od Zła, to już też przecież masa, masa lat w różnych miejscach pojawiałeś się, różnych ludzi spotykałeś, opowiadałeś tu historię e, przygodzie z Markiem Piekarczykiem, to, to, to fajna historia. Lica był wymieniony, też jakby inny świat, bo tu Acid Drinkers, a tu naraz. E, I to jeszcze w, Lica się pojawił w kontekście tej niewidzialności, prawda?
To znaczy to jeszcze w opowieści frontowe płyta, która była pod, po prostu pod moim nazwiskiem wydana, bo Niewidzialność jest kontynuacją tego.
Mhm. No tak, ale to jakby jest ten sam pomysł.
Ale muszę ci wejść w słowo, bo też poznałem, wspominaliśmy audycję cały ten rok, mówiłeś, że znasz, więc wyobraź sobie, że podczas jednego z takich koncertów właśnie na rzecz Domu Muzyki poznałem Marka Wiernika.
Wow, no, no, jak mi miło.
No.
Tak, no bo to właśnie na tych festiwalach ci Wolni od, od, od zła e, e, cały czas z, z nami, z nami są te e, historie, wspominamy, opowiadamy sobie, no bo właśnie, bo ten Dom Muzyki, ta sama idea, no to jest właśnie to, żeby opowiadać, bo ludzie ze sobą rozmawiają, integrują się, pomagają sobie. Cały czas ta integracja, bo to jest Stowarzyszenie Integracji, prawda? Cały czas integrujemy się wszyscy.
Tam jeszcze no Marek Piekarczyk, prawda, jeszcze można by... O, jeszcze miałeś z tych spotkań przeróżnych fajną historię z Bastkiem Riedlem.
No tak, integrowaliśmy się,
Też pamiętam. Integrowaliście się bardzo.
no jakby to powiedzieć, do wczesnych godzin rannych się integrowaliśmy po jednym z koncertów, bo ta integracja przebiega po prostu na różnych poziomach, ale to naprawdę jest, myślę, najważniejsze, co się już dzieje, niezależnie od tego, czy budynek stoi, czy nie stoi jeszcze.
Śmiało. Tak, takie barowe integracje też.
Co się, co się po prostu cały czas wydarza, że, że, że się poznajemy, że mm, dzięki tym spotkaniom różne rzeczy dalej też z tego wynikają.
Mhm. E, no i też, yy, nie wiem, czy mówiłem, chyba nie, yy, urodziłeś się w Mosinie, to przez tam sześćdziesiąt dwa dni, z tego co pamiętam, była nawet stolica Polski swojego czasu, w czasie Wiosny Ludów, ale jakiś czas temu.
Jasny gwint, jak ty się obryłeś.
Yy, magister historii jestem.
Ajaj.
Także to nie, nie obryłeś, tylko to w ogóle mam w jednym palcu, wszystko wiem.
No to
Mosina, słynna, legendarna, historyczne miejsce.
wiesz, ja krzewię tę wiedzę aż...
Poznań niedaleko Mosiny.
Koło Poznania, koło Mosiny, tak, jest Poznań.
Ko? To Poznań koło Mosiny leży gdzieś tam.
Mosina była stolicą Polski. Wszystko się zgadza, co mówisz, tak. A w ogóle to jest bardzo stare miasteczko, tysiąc trzysta drugi rok.
czternasty wiek chyba, tak?
Tak.
No proszę bardzo. I teraz tak, yy, dlaczego teraz wspominam tę Mosinę? Nie tylko dlatego, że, że na ziemi tej mosińskiej wyrósł nam Remigiusz Szuman, ale na przykład różni znani artyści, gitarzyści trafiają do tego miejsca i, i współpracujący ze stowarzyszeniem, z Domem Muzyki. Marek Raduli na przykład, bo to kolejna znajomość, bo to gdzieś się wszystko wiąże, prawda? I nie byłoby tego festiwalu, o którym zaraz opowiesz, no gdyby nie to, co się wydarzyło przez te lata w czasie tych koncertów Stowarzyszenia Wolnych od Zła. Powiedz nam, co tam się dzieje w tej Mosinie?
Wiesz co, opowiadasz też o niejawnej działalności Domu Muzyki.
Mhm.
Także tutaj odkrywamy coś, bo ja w, pewnego pięknego dnia udałem się do Ośrodka Kultury naszego mosińskiego. Spotkałem się z dyrektorem i zaproponowałem mu zorganizowanie w Mosinie festiwalu gitary. Miałem na to dość dokładny pomysł. Chciałem, żeby to był festiwal, który pokazuje róż, różne oblicza gitary. Tak jak ja gram różną muzę, o czym wspominałeś, i nie, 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 nie kłóci mi się to. To tak chciałem zrobić festiwal, który by pomagał ludziom pokonywać pewne bariery takie w myśleniu, jakie czasem się spotyka, wiesz, bo, bo jak mówimy o integracji na przykład na rzecz niepełnosprawnych, to o co tak naprawdę chodzi? No moim zdaniem chodzi o pokonywanie barier w myśleniu. Jeżeli ktoś potrafi szerzej spojrzeć na rzeczywistość, to pewne, pewnych problemów już nie ma. I teraz myślę sobie, zróbmy taki festiwal, gdzie będzie i klasyka, i jazz, i rockowa muzyka, gdzie jest wspólnym mianownikiem gitara. Wiesz, to się w ogóle świetnie chwyciło, bo sprzedawaliśmy karnety, gdzie ludzie po prostu, którzy nigdy w życiu by nie poszli na koncert klasyczny, no jak już mieli ten karnet, to poszli i odwrotnie. I czasem podchodzili do mnie na ulicy i, i mówili, że mają nowe doświadczenie i, i coś się przed nimi nowego otworzyło, coś poznali. I okazało się, że to jest bardzo fajne. A jaka w tym wszystkim rola Domu Muzyki? Ukryta, bo Dom Muzyki na żadnych banerach jako sponsor czy ktoś taki nie figurował ani nie figuruje. Natomiast to akurat dzięki naszym spotkaniom tutaj, dzięki moim rozmowom z Emolem, poznałem Marka Radulego. Dzięki Domowi Muzyki on mi zaufał. I Marek na przykład przez wiele lat przyjeżdżał na, na, na festiwal do Mosiny z różnymi składami. Fenomenalnie prowadził warsztaty gitarowe. Wiesz, i takich sytuacji, no, nie mamy tyle czasu, żeby o nich wszystkich mówić, ale to tak działa. Festiwal istnieje do dziś.
No i myślę, że będzie istniał i, i będzie istniał zawsze Dom Muzyki. Na razie Dom Muzyki istnieje bardziej jako symbol i taka przestrzeń międzyludzka. Ty lubisz, prawda? Tak, bo to tak trzeba rozpatrywać.
No,
Zanim on fizycznie, zanim go dotkniemy i, i, i tam w nim po, pogramy, pośpiewamy, to, to on jest tą przestrzenią międzyludzką, prawda?
ja tak o tym mówię, dlatego że widzisz, to jest miejsce spotkań i teraz y, okazuje się, że do tych spotkań cały czas dochodzi i to, wiesz, nie tylko w Mińsku czy w Rudzie, no ale w różnych innych miejscach. Tutaj mówiliśmy, wspomnieliśmy Bochnię, mówiliśmy o Mosinie. Tych miejsc jest jeszcze znacznie więcej.
Oczywiście i, i Warszawa, i koncerty w studiu imienia Agnieszki Osieckiej w, w Polskim Radiu i długo, długo można by opowiadać. Cały czas są szumni, działają, koncertują, prawda? E, I co? I może byśmy w takim razie jakiś wielki finał e, zrobili z szumnymi jeszcze na, na koniec. To jak, jeśli pozwolisz, myślę, że już jest, tak się rozkręciłeś jako D J, prezenter, dziennikarz muzyczny, to może ładnie teraz nas pożegnasz Państwa jakąś mocną propozycją.
Znakomity klip Zuzanny Wytykowskiej e, i piosenka Szumnych pod tytułem By żyć.
Mhm. Remigiusz Szuman.
Dzięki.
Moje serce za ciasne, moje ręce za słabe, by ochoczy duch mógł rozwinąć swe skrzydła, podnieść mnie, unieść mnie dokąd, nie wiem. A przecież pięknie jest żyć, tak dobrze jest pięknie żyć, naprawdę dobrze jest żyć, więc ten dzisiejszy brak sił, że znowu nie chce się nic, więc to co dzisiaj, ten spleen, ten chwilowy brak sił. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. Dzisiaj serce skurczone i ciało się garbi, umęczony w nim duch gdzieś przysiada i słabnie, jakby czekał na coś, czekał na co, nie wiem. A przecież dokądś wciąż płynie mój czas i moja krew, po coś wciąż płynie. Mój czas i moja krew dokądś wciąż płynie. A to, a to, że chcecie być, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic, to nic.
A to, co każe mi samemu w sobie się zapadać, żyć jak za karę, samego siebie mieć dość. Ten, co sączy zwątpienie, odbiera radość, zasiewa strach. Jedyny prawdziwy wróg, niech się wynosi stąd. Won! Popatrz, przejaśnia się i plecy same się prostują. Sens ukrył się nocą, nadchodzi świt. Noc zawsze poprzedza dzień, a niebo chowa się za chmury, by życiodajny deszcz z pomocą mógł przyjść. By żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć. By żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć. By żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć, by żyć.